Dzień dobry Pani Doroto, spotykamy się na dwudziestoleciu Tańca z Gwiazdami. Jakie Pani ma wspomnienia odnośnie właśnie tańca?
Wspaniałe. To była absolutnie cudowna przygoda, chociaż liczyłam, że będę tańczyć krótko. Tańczyłam siedem odcinków z Czarkiem Olszewskim, który niestety zmarł dwa lata temu, akurat teraz za miesiąc będzie dwa lata. No byliśmy taką parą, która nie bardzo się przepracowywała. Mamy takie zdjęcia robione przez paparazzi z rękami nad głową na kanapach, ale naprawdę było wspaniale.
Ekipa Tańca z Gwiazdami, która właśnie wróciła tutaj, szaleje na ściance. Natomiast y, ja mam wrażenie, że ta popularność, która wtedy wynikała z Superniani, spowodowała też, że Pani przygoda trwała tak długo w tym programie.
Wie pan co, myślę, że tak, dlatego że był taki odcinek, który myśmy z Czarkiem, z Czarosławem, jak o nim mówiłam, dostali najmniejszą możliwą liczbę punktów, chyba siedemnaście. I dostałam taką wiadomość z produkcji, że Polska nie jest gotowa na to, żebym odpadła i głosami widzów byłam chyba czwarta. Więc myślę, że ta popularność się przełożyła, chociaż na moje tańce były takie raczej umpa-umpa, chociaż ja bawiłam się świetnie, mam najlepsze zdjęcia ever dla wnuków. Wspominam fantastycznie, świetne znajomości z, tance, z tancerzami, z gwiazdami, super czas.
A ma Pani po latach jakiś na przykład żal do jurorów?
Ja sobie to z Iwonką załatwiłam parę lat temu, nie mam żadnego żalu.
To wyglądało załatwienie z Iwonką.
Powiedziałam po prostu, co myślę o tym, że gwiazdy powinny być oceniane jak gwiazdy. Iwonka powiedziała, masz rację. Przytuliłyśmy się i po zawodach.
Czy Pani Iwona od tego czasu się trochę poprawiła, jak Pani ją tak z- y, widzi?
Nie chcę powiedzieć, że się poprawiła, bo nigdy nie była zła, to jest wysokiej klasy specjalistka i w ogóle świetny człowiek. Natomiast myślę, że format był trochę taki. I mnie jako psychologa trochę to raziło, że gwiazdy były trochę traktowane tak surowo. Teraz jest zdecydowanie łagodniej, zdecydowanie łagodniej, dużo więcej zabawy, dużo więcej show. Świetnie. Uwielbiam ten program, oglądam wszystkie odcinki.